Cześć, to ja, Diabeł, a to mój vlog popkulturowy. Witam Was w kolejnym odcinku rozmów, co ostatnio obejrzałem, w co zagrałem i co ewentualnie w moich papierowych RPGach. I jako że papierowe RPG w tym tygodniu miały się dobrze, zacznijmy od nich. Po pierwsze, zagrałem sesję u Mateusza, którą można oglądać na kanale Fantasy Bera. Sesja ta jest częścią mini kampanii, którą gramy u niego na kanale. Wcielałem się tam w postać krasnoluda Skaga i powiem wam, że nie mam zbyt często okazji do bycia graczem. Jest to dla mnie dość odświeżające w jakikolwiek sposób to, że mogę pograć i mogę też ewentualnie zobaczyć, jak prowadzą jeszcze inni mistrzowie gry niż ci, z którymi mam na co dzień do czynienia, bo na swoim kanale oczywiście mam do czynienia z paroma mistrzami i mistrzyniami gry, bo tak wychodzi, nie? Ale jest to osoba, która jest spoza tego mojego grajdołka, spoza tej mojej banieczki i bardzo się cieszę, że Mateusz tutaj się przewija i pokazuje, że fajnie się prowadzi, fajnie się gra, a mi się bardzo fajnie gra w tą kampanię u niego, w tą mini kampanię u niego. Przede wszystkim mam opcję rozwoju postaci, więc idę sobie powoli, klikam te kolejne punkciki, kolejne elementy, co mnie zawsze strasznie jarało w RPG-ach. No a kolejna sprawa, że fajnie mi się gra z chłopakami, fajnie gra się tą postać, prowadzi tą postać. Więc miałem jeden pomysł na nią. Chciałem, jako że gram krasnoludem, chciałem zrobić taki bardziej <clears throat> przepity i ogólnie taki głos, ale po dwóch sesjach stwierdzam, że szkoda trochę mojego gardła i performance nie jest tego warty. Więc po prostu zacząłem mówić normalnie swoim głosem. Będę może starał się zrobić go bardziej grubym, ale zobaczymy, nie? W każdym razie wydaje mi się, że fajnie warto, jak ktoś chce zobaczyć, to w opisie tego materiału powinien znaleźć się link, jeśli tylko Fantasy Bear już go opublikował, a jak nie, to pojawi się tutaj z czasem. Druga rzecz to kolejna sesja w kampanii Poza Granicami Poznania. 10. W końcu doszliśmy do 10 sesji. Trwało to cholernie długo. Ta kampania ma swoje problemy cały czas. Głównym z nich jest scheduling sesji, ale ogólnie jestem z niej bardzo zadowolony. Mimo wszystko po tych wszystkich zmianach, które sobie ogarnęliśmy, po tych wszystkich dyskusjach, które zrobiliśmy, chcę prowadzić dalej i chcę ciągnąć dalej. Zrobiłem prostą przygodę, poprowadziłem Five Room Dungeon, czyli loch, który składa się z 5 pokojów i ta technika jest jedną z moich ulubionych. Jeśli chcielibyście kiedykolwiek o niej usłyszeć coś więcej, z chęcią na pewno nagram o tym materiał, ale pewnie też w sieci jest cała masa dobrze przygotowanych rzeczy o tym, więc nie wiem, czy jest sens tego powtarzać. W każdym razie loch pięciopokojowy jest naprawdę bardzo fajną techniką i bardzo lubię z niej korzystać, kiedy mam zrobić loch, który nie jest przygotowany. No bo jak mam okazję przygotować loch, to mogę zrobić trochę to inaczej, ale pięciopokojowy loch jest absolutnie doskonały do improwizacji.
Jeśli chodzi o oglądane filmy i oglądane seriale, <laughs> obejrzałem z żoną coś, co nazywa się Jurassic Triangle. Film, który opowiada o trójkącie jurajskim. <laughs> Jest to film z kategorii zdecydowanie klasy D, jest to teoretycznie horror, aczkolwiek patrząc na jego realizację, wydaje mi się, że jest to przede wszystkim komedia. Film ten jest absolutnie zły i oglądać go należy tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność, ponieważ w tym filmie nic nie siedzi, nic nie działa. Jest cringe'owa historia, która kompletnie się nie trzyma kupy, są bardzo źli aktorzy, którzy nie potrafią odgrywać swoich postaci, są paskudnie złe dialogi, które nie mają żadnego przekazu, żadnej emocji z sobą nie niosą. Są absolutnie złe efekty specjalne, które po prostu bawią co chwilę. To jest film z tego roku, ale one wyglądają... Król Skorpion wyglądał lepiej. Right? Więc no, powiem wam, że ja bawiłem się na tym filmie doskonale, ale ja lubię raz na jakiś czas obejrzeć złe filmy, złe horrory, więc absolutnie bawiłem się przy tym dobrze i <laughs> to było coś, nie? Ale żeby nie było, że oglądam tylko cringe, oglądam też rzeczy lepsze i pewnie część z was zauważyła, w poprzednim tygodniu na Amazonie pojawiła się nowa animacja Batman The Caped Crusader. Jest ona wyprodukowana m.in. przez J.J. Abramsa i Bruce'a Timma. Jeśli nie kojarzycie Bruce'a Timma, to prawdopodobnie jednak tak kojarzycie, ponieważ Bruce Timm odpowiedzialny jest za legendarne chyba już dla większości ludzi w moim wieku DC Animated Universe, czyli też tego Batmana The Animated Series tak zwanego, czyli tego, którego oglądaliśmy w dzieciństwie w latach 90. w telewizji. I ta animacja absolutnie cudownie stylistyką nawiązuje do tego, bo oczywiście tutaj jest to zasługa Bruce'a Timma jako producenta, przy czym nie jest on, z tego co widziałem, osobą odpowiedzialną za design, więc osoby, które designują, świadomie wiedzą, że takie było założenie, żeby naśladować. I to jest absolutnie super, ale nie tylko animacja jest tutaj nawiązaniem. Nawiązaniem jest też sposób prowadzenia fabuły, sposób prowadzenia historii, bo każdy odcinek jest tak zwanym Monster of the Week, Villain of the Week, tak? Czyli w każdym odcinku dostajemy innego złoczyńcę. Mamy przedstawione trochę, jak wygląda Gotham, jak wyglądają osoby w tym Gotham, co się tam dzieje. Jest tam teoretycznie jakaś ciągłość fabularna, ale to jest przede wszystkim to, co było w Batmanie The Animated Series. Nie już w późniejszych, na przykład Lidze Sprawiedliwych, tylko faktycznie w Batmanie The Animated Series dostawaliśmy co tydzień nowego złoczyńcę, z którym Batman walczył. I tutaj działa to absolutnie doskonale, jest naprawdę dobrze zrobione.
Są pewne zmiany, które dla niektórych mogą wydawać się dziwne. Na przykład Pingwin jest kobietą. To Oswalda. Jeśli chodzi o Harley Quinn, ona została Azjatką. I szczerze mówiąc, dla mnie to nie robi żadnej różnicy. Jest to absolutnie ciekawe i ciekawie wpływające. Mam nadzieję, że więcej tego powstanie, bo Batman The Caped Crusader jest naprawdę dobrze zrealizowaną animacją. I jeszcze tutaj warto wspomnieć, bardzo dobrze wypada aktor głosowy, który gra Batmana w tej animacji. Jest on naprawdę świetny. Widać, że próbuje trochę naśladować Kevina Conroya świętej pamięci i wychodzi mu tu bardzo dobrze. Jokera jeszcze nie zobaczyliśmy. Było słychać jego śmiech pod koniec, ale jest on uncredited, czyli nie wiadomo, kto tak naprawdę ten śmiech wykonał i tego dowiemy się w przyszłości, w kolejnych sezonach, w kolejnych odcinkach, oczywiście jeśli powstaną, ale wydaje mi się, że jest całkiem spora szansa, że powstaną. Amazon jako serwis produkujący seriale ma trochę inne założenia niż na przykład Warner, który generalnie upierdolił swego czasu Young Justice z tego powodu, że zabawki sprzedawane były się dla dziewczynek. Serio. Taki był powód oficjalny. Chociaż on nigdzie oficjalnie nie został potwierdzony, bo kto by się tego przyznał, ale animacje są podyktowane w tym kierunku, żeby sprzedawały zabawki. Wydaje mi się, że Caped Crusader takiego celu nie ma, bo Amazon to Amazon. Wydaje mi się, że to trochę inne cele powstają, aczkolwiek możemy się zdziwić w międzyczasie, nie? No to jest zupełnie inna sprawa. I oczywiście w międzyczasie Warner może stwierdzić, a w sumie to oddajcie nam te prawa o tej animacji, bo Batman jest nasz i spierdalajcie, nie? Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj nic złego. W chińsko-bajkowie stabilnie. Dalej oglądam tylko 3 anime na krzyż. Jest to My Hero Academia, Fairy Tail 100 Request i Slima, który generalnie rządzi. I niestety chyba w tym sezonie nie znajdę nic jakoś specjalnie wciągającego lepszego, więc mogę skreślić ten sezon trochę jako taki sezon ogórkowy. Sezon letni zwykle faktycznie w anime nie jest jakoś specjalnie dobry. Po zajebistym sezonie wiosennym musiała nastać ta odwilż. Oczywiście jeśli chodzi na przykład o Fairy Taila, jest... Jeśli macie dużą odporność na cycowy fanserwis, to możecie spróbować oglądać, ale jeśli was wkurwia, to nawet nie tykajcie, bo oczywiście jest to animacja w kategorii przyjaźń zwycięży wszystko, ale przy okazji pokażemy postacie w bardzo dwuznacznych pozycjach i pokażemy je w bardzo dwuznacznych sytuacjach.
Ja nie wiem, co ci Japończycy mają w głowie, że coś takiego pchają, ale tak to wygląda, taka jest rzeczywistość. Zakładam, że oczywiście to wynika po prostu z tego, że gdzieś usłyszałem, że w Japonii seksualne fantazje realizuje się w ten po prostu sposób, a nie na żywo. Ich wybór. Ale My Hero Academia nie zawodzi, My Hero Academia jest zajebiste, dalej daje absolutnie czadu. Sezon ten jest kompletnym rollercoasterem, ma kolejne ważne wydarzenia, kolejne ważne elementy walki i jest naprawdę, naprawdę dobrze. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Jest tutaj jeszcze cała masa. Od razu mówię, nie oglądam, nie czytam mangi. Wiem, że ona niedawno się skończyła, wiem, że ta historia została zakończona, ale celowo wiedząc, że powstaje anime, nie czytam mangi, unikam spoilerów z mangi i idzie mi sobie całkiem nieźle, więc jest spoko, naprawdę polecam. Jeśli ktoś lubi tylko i wyłącznie klimaty superbohaterskie, to My Hero Academia jest naprawdę dobrym wyborem. Planuję wybrać się na Deadpoola i idzie mi jak krew z nosa, ale możecie spodziewać się w przyszłym tygodniu, że w końcu pewnie mi się uda i pewnie w końcu wypowiem się na temat tegoż wspaniałego bądź niewspaniałego filmu, na pewno zbawcę box office'owego dla Disneya, czy zbawcę Marvel Cinematic Universe nie wydaje mi się, zwłaszcza że zarówno Deadpool, jak i Wolverine w tym MCU jakoś średnio miejsce mają w tej formie, więc we shall see. To co? W tym tygodniu to wszystko. Dzięki wielkie za słuchanie i do zobaczenia. Pa! I czyńcie dobro.